Dzień dobry! Dzisiaj opowiemy Wam wiersz pod tytułem
Entliczek, pentliczek!
Zaczynamy. Entliczek, pentliczek, czerwony stoliczek, a na tym stoliczku pleciony koszyczek.
W koszyczku jabłuszko, w jabłuszku robaczek, a na tym robaczku zielony kubraczek.
Powiada robaczek i dziadek i babka, i ojciec i matka jadali wciąż jabłka.
A ja już nie mogę. Już dosyć, już basta. Mam chęć na bewsztyczek. I poszedł do miasta.
Szedł tydzień, a jednak nie zmienił zamiaru, gdy znalazł się w mieście, poleciał do baru.
Są w barach, wiadomo, zwyczaje utarte. Pochodzi doń kelner, podaje mu kartę.
A w karcie okropność, przyznacie to sami, jest zupa jabłkowa i knedle z jabłkami.
Duszone są jabłka, pieczone są jabłka i z jabłek szarlotka i kompot i babka.
No widzisz, robaczku, i gdzie mój bewsztyczek? Entliczek, pentliczek, czerwony stoliczek.
Stoliczek.